Wybrałem się dzisiaj do kościoła na Spandau, bo jeszcze tu nigdy nie byłem. Mówię, a to się przejadę, nie? Co mi tam szkodzi, zobaczę jakiś nowy kościół. No i jadę, jadę, no i mówię, co to za fura tu stoi? I się <laughs> celowo zatrzymałem, żeby ją teraz dla was nagrać. Tam, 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 pach! Spójrzcie. Nie chcę wam pokazywać blach, ale zobaczcie, jaki kraj. Nawet nie wiem, to jest Bułgaria? No coś pięknego. Ja się nie znam, ale mi się wydaje, że to jest Wołga. Ta, się znasz. No ale patrzcie, jaki piękny stan. Ciekawe, jak długo to autko tu stoi. Patrzcie, te klameczki. Coś pięknego. Może mi się uda takie okienko wam tutaj zrobić. I sobie też. O. Patrzcie, jakie poświęcenie. <laughs> Żartuję przecież. Dla siebie bym to też to nagrywał. O, jaka korbeczka, patrzcie te drzwi. Pasy niebieskie? Cóż za pomysł. Taka jasna, beżowa tapicerka. Ile tam jest w ogóle miejsca między tymi fotelami? Niesamowite. Jak się było dzieckiem, to się na licznik patrzyło, nie? Do dwustu jest wyskalowany. Nie wiem, czy wy to jesteście w stanie w ogóle zobaczyć jakkolwiek. Nie, bo i szyba brudna i wszystko, nie. Ale jest do dwustu. No wygląda fantastycznie. Stan nie, jest ciekawy. O, tam są te urwane lusterka, jakaś popielniczka jest. Tutaj też wam okienko zrobię małe. Ale będę miał brudne łapy. No. Kurczę. I tak sobie ktoś to w Berlinie wrasta. Taką furkę. Dobrze. Tu jeszcze raz tablicę. No, no, no. Taki noworoczny obrazek ładny mi się przetrafił. No, pozdrawiam, cześć.